Siema, siema, witam was w kolejnym vlogu, tak naprawdę, co? Dzisiaj mamy piątek, piąteczek, piątunia. Wczoraj była środa, pierwszego maja, a dzisiaj jest drugi. Niby dzisiaj nie ma święta, ale uwierzcie mi, uwierzcie mi na słowo, ile ja się nadzwoniła, ile ja się nadzwoniła, żeby beton załatwić. No, to moje. Ale no nic, udało się załatwić, więc superancko. My już to, my już tu na wierchu mamy wszystko gotowe, tak naprawdę, co? E, mój chłop, mojemu chłopowi się wspomniało, że jeszcze musi coś dokręcić, czekajcie. A nawet jeszcze tego nie przyniósł, więc jeszcze będzie coś dokręcał, ale tak to mamy wszystko zrobione i tak naprawdę szczerze już zalewamy. No najpierw była płyta w gospodarczym tutaj, później był strop, tu, no strop tutaj, tam później też był ten wieniec i szczerze to jest taki, powiedzmy, że piąty raz zalewamy, no zalewamy betoniarnym, to jest tak nasz pierwszy raz, pierwszy raz, kiedy tak naprawdę możemy siednąć, zjeść najpierw, dychnąć, a nie robimy fole pule, robimy fole pule, fole pule, żeby się wyrobić. No bo wiecie jak bywa. Czekajcie, bo moja siostra przyjechała i ona stanęła na mostku, więc muszę jej powiedzieć, żeby odjechała. Gizela, weź te klucze z tego Passata, żeby odjechać. No bo teraz tak patrzę, że stoi i będzie zawodzać. Niech wyjeżdża, bo my tu no, nie mamy tak jeszcze prosto na naszej, no wiecie, co chwila było coś kopane, co chwila coś, więc jakby tu miała autem przyjechać i do środka rań, jak ta betoniarnia przyjedzie, no to by było ciężej, a nie ma źle, bo mamy naprzeciwko nas jest kościół, więc jest miejsce parkingowe, więc no niech odjedzie, póki będzie bez stresu, póki mi się też wspomniało. My wczoraj co? My wczoraj majówkowali, czyli grillowali, więc całkiem fajnie, fajnie wyszło. I no co? I ja wam pokazuję, jak to wygląda. Tak szczerze powiedziawszy, w większości wam mój chłop sum robił z tego względu, że Jezu, jakie dzieje wczoraj były marudne, jak ja go do mamy chwila, chłop go do dwie godziny roboty fertig. To one co chwila coś chciały, co chwila o coś marudziły, wajały, matery i one normalnie wyczuły to, że ja nie mam czasu, że chcę jak najbardziej zrobić, a one swoje na przekór i koniec końców szłam na spacer, nie uspach. Pierona, pieprzynia się tym wszystkim było co niemiara, ale nic, pokazuję wam, jak to wygląda i, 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 i zapraszam was do oglądania, a beton mamy dosłownie, dosłownie za godzinę. Genau, słońce świeci, więc nie wiem w sumie, jak mu to tak fajnie pokazać. I tak, to jest ściana ta kolankowo. O, tutaj są te szpilki, o to się będzie opierać dach tak naprawdę. Wczoraj jeszcze mój chłop to przykręcał, przykręcał tu na dole, żeby to się, czekajcie, widać, żeby to się fajnie trzymało, elegancko. Tu każdy, każdy jest chycony, tutaj widzicie?
Drucikoma, tą maszynką, dystanse też są wsadzone. Kupiliśmy jeszcze takie nogi na dół, znaczy chodzi mi, żeby tutaj. I no te nogi się odsuwają, więc woleliśmy gwiazdkoma. Jedne są trzydziestki, bo trzydziestków no brakło i dwudziestki piątki. Ale no jak widzieliśmy, że no bardziej tutaj trzydziestka, no to tu ma przynajmniej trzydziestka, tu dwudziestka piątka. I tak to się leciało. Jeszcze tutaj szły szpilki i plastiki. To jest dość fajne, bo no nie wiem, na gospodarczym przykładowo, później macie takie dziury w ścianach. Może tutaj na... Tutaj, no nie za bardzo się to przydoja na tym wieńcu, ale przykładowo tak jak w ścianie, to fajnie macie kabel czy coś przełożyć. No i tu są te nasze supy. Poczekajcie, supy mój chłop są e, szachunkowo, bo genau mnie nie było. No i tak to tu, czekajcie, bo nie wiem, czy tak będzie łatwiej pokazać, czy tak. Jeszcze wczoraj mój chłop brał paleta. No i co? I oczywiście się pustak, pustak, no to jest ten, to jest komin, no komin, no po prostu odpadł. Nie trzymał się, musiał go drugi raz, jeszcze wiadro betonu wyrobił. No było co robić. Tu już też my poobcinali. No i elegancko. Dzisiaj chyba ja w ogóle jestem w kościele, bo tam jest tyle aut, a ja tu zaś łażę. No ale no co, wczoraj tak samo sąsiad miał, wczoraj był pierwszy maja, no to niby nie, nie święto, nie święto, no ale sąsiad tutaj miał impreza, więc ja sobie myślę, no impreza, my tu po wierchu lotu, my skokamy i robimy. No ale wiecie, nie jest coś kościelny, więc nie ma źle. Tak, jutro trzeci maja, no to już trochę chyba nie za bardzo. I to elegancko. Wszystko fajnie, fajnie pochycane. Tu już szwagier z którą przylos. Ja kontrola od dołu. No w schodach tu nam się kant nie zmieniło. Nawet nie wiem, czy coś mu chłop robił. No ale wiecie jak to jest. Jak się robi samemu, musicie jeszcze do porządku zrobić, dziesięć razy oglądacie ten projekt, no to już jednak to już jednak nie idzie tak ruki cuki, tym bardziej jak to robicie pierwszy raz. No i tu wam już pokazywam. A więc tak to wygląda. Tutaj tak, na tej ścianie kolankowej to mamy wszystko z płytą z jednej strony, z drugiej strony są płyty U S B. Tu tak samo mamy wszystko płyty U S B. Wiecie, my tak nie mieszali płyta, deska, płyta, deska, bo obydwa, nie wiem czy to widać, no to już w ogóle są płyty z szachunku, z gospodarczego, one trochę już są napite w ogóle, no nie wiem, po, powiem szczerze, że one chyba na jednorazówki są. To mają inną grubość jak te zwykłe płyty. Teraz jak one są takie, nie no, jest inna grubość, nie? No nie, przez to my też nie szaleli, przez to jak my już patrzyli, żeby jedna ścianka była z płyty O S B, żeby mieć po prostu tyle tych płyt, no nie? No a z drugiej strony dookoła, dookoła mamy fajnie, pięknie płyty.
No, ja je naprawdę bardzo dumna z mojego chopa. Tyle porobił, no, elegancko. Ciesza się, ciesza, dzisiaj przyjdzie beton. No i co? No i się śmiejemy, że jak to u nas bywa, jeden pójdzie z kamerą, drugi z wibratorem, trzeci z rułą, a czwarty pilnuje bajtli. No. Ach, fajnie, fajnie, fajnie. Już coraz bliżej dachu, dachu. A jak już coraz bliżej dachu, to też coraz bliżej kibelka. Taki żarcik. Dobra, idę, schodzę, pokazuję wam z dołu. Myślałam, że to moja siostra przyjdzie, ale wiecie co? Jeszcze nie przyszła, a ja powiedziałam mojemu chłopowi, że dziesięć minut i że je nazad, bo moja młodsza córa jeszcze śpi. Przynajmniej spała. To wiecie, jak to jest. Dobra, wyłączę kamerę i cisnę. Ojej. I widzicie, tak to właśnie wygląda z tej drugiej strony. Teraz słońce świeci, tu mam fajnie, bo tu jest cień, a z drugiej strony, no nie wiem jak to. Ja se tu nagrywam. Szwagerek się bawi. Córa ma radocha. I tak to tu wygląda. Fajnie, jo, naprawdę. Nic mnie tak nie cieszy, jak jak widzę tu postępy pomału, pomału swoimi kroczkoma. Wczoraj my grillowali, więc widzicie, jeszcze grill stoi. Później go ogarnę i da do córy, bo hop tam jeszcze coś musi porobić. Więc do zara. Było takie słońce, że moja siostra najpierw polewa siebie, a później beton oczywiście śmieje się. Polewamy te deski, żeby te deski później już jak najmniej wpijały tego betonu, żeby teraz jak najwięcej tej wody oczywiście wpijały. I co? I też tak naprawdę już pomału, pomału czekamy na beton, więc elegancko cieszy to mnie. Mężuś już tutaj kręci. To są te naszczyty.
No.
Naszczyty. Zaraz będę mu trzymać. A siostra tu leje beton. Leje beton. Bo dzisiaj pogoda na całego, a szwagier pilnuje dzieciaczków. Pokiwaj, Kaja! <laughs> Aż jej leci po całej rękach. Dobra, lecimy. Idę trzymać. Byle do wieńca.
A wy kaj siedzi to? Gdzie masz te pręty?
Za tobą są.
My tu wspólnie z moim chopem przykręcamy druty. Druty, które już tak naprawdę pójdą na szczyty. One teraz będą przy naszym wieńcu zalone z jednej strony, więc będzie elegancko. Jedna strona już mamy gotowa, teraz tak naprawdę druga strona i szczerze, ciężko się tego przyznać, ale na początku w ogóle ja całkiem zapomniałam o tym. Dobrze, że mojemu chopowi się dzisiaj rano wspomniało i dzisiaj rano jeszcze te druty gniótł i dzisiaj rano właśnie zaczniemy je przykręcać. Tak naprawdę beton już miał być teraz, ale no pan się trochę spóźnił, też w sumie zawsze musieli czekać na nos i tym wyjątkowym razem my czekamy na nich. Przypuszczam, że pewnie są zdziwieni. <laughs> No ja nic. Dobra, bierzemy się do roboty i lecimy, lecimy i...
I gotowe, w końcu, w końcu mamy gotowe, tu możecie zobaczyć efekt końcowy. Krystian już sam powiedział, wrzuć naszykować folia malarsko, bo to będzie to, tak będzie szkło jak głupie.
No.
Ej, chujowo.
No, dzisiaj ten bardziej. Dobrze, że ma ta z rana sowieso, ej.
Ej, ej Michał, umiałbyś dwie siedemnastki z garażu sklepnąć? E, plusa, siedemnastka plus.
A nie będzie tu w tych
Nie.
My już właśnie czekamy na beton, już właśnie kolej zwnię, że ma takie powiedzmy sobie dziesięć minut, trochę się spóźnił, ale to nic, my też zawsze im go dali przyjść, a później, później, później. Więc przypuszczam, że może myśleli, że my nie jesteśmy jeszcze wyrobieni, ale ja idę na wierch ze szwagrem i moim chopem. Jeden będzie chodzić z wibratorem, a drugi z rułą. Czekaj, ja wibratorem, rułą, a ja chyba z telefonem. <laughs> Nie wiem, nie wiem, muszę się dopytać co i jak. Wchodzimy na wierch, patrzymy jeszcze ostatnie szlify, jak to ino wygląda. I, i, i. I dajmy się do roboty. No, super. Tu już mamy fajnie na te ściany szczytowe wyprowadzone. O tym tak na początku w sumie mój hop zapomniał, ale tu już elegancko jest. Na naszym gospodarczym też to było, szwagier włazi. To ja chyba z przedłużaczem by da chodzić, nie? No bo polewać to co? Polewać jeszcze może na wartko. Nie, leć, lać? No to lejemy. Może pójdziemy od tej eki. Bo wiecie, te wszystkie tutaj płyty, to one tak wpijają. I tak, i tak właśnie go daliśmy z chopem, że trzeba naszykować jakąś folię, żeby to przykryć, bo to będzie pykać ruki, cuki. O. Wiecie jak to jest. Dobra, tu może by da od zewnętrznej i lecimy z tematem.
Ja stwierdziłam, że was położę tak naprawdę tutaj na kominie i będę na spokojnie sobie polewać. Oczywiście też mi się szlauch zawiązał, później mój szwagier próbował mi go tam odwiązać, wiecie, o pan... A. A, czasami tak jest, jak się ma pod górka, to się ma pod górka. Dobrze, że przynajmniej mój szwagier był na wierchu, więc mi pomógł ten szlauch też pociąg, żeby mi to jakoś szło. No nie wiem, a siostra przedtem polewała i jakoś nie miała takich, wiecie, takich wyczarowań jak ja. <laughs> Ale no nic, dobra, lećmy.
Kurwa, ja się nie dziwię, że tak samo mokro. Ej, ja tak samo, to tak ślisko. A ja myślałam, a się uchylała, to też nie mokro się zrobiła.
Jeszcze wartkie, wartkie szlify.
Ja wsadzałam dystanse i wszystko na tym wieńcu oczywiście, a na słupy nie wejrzałam. No i tu szwagier oczywiście zauważył, że słup, że te druty słupa są za blisko tych desek, tego szachunku. No i chwała ci, panie, że to zauważył i teraz właśnie chopy wsadzają dystanse. Chciałabym to pozamiatać.
Potem było dobre to je. Co się z tym tak pieprzysz?
Beton przyjechał. Oczywiście dzwony w kościele. I czekamy.
I jak zadowolony pan? Mamy wszystko fertik? Bardzo? To się cieszę. Teraz faflać.
Mam nadzieję.
A?
Mam nadzieję.
Ochlapie ci.
Co?
Ochlapie ci.
No, ale chlapie równo, nie?
Tu już mamy zalone, widać, że wszędzie trochę za mało, ale bo wiecie co, to już były takie kubki, jak my to wibrowali, no to już trochę poodchodziło. Tu powiedzmy w miarę, w miarę będziemy zaraz to robić, nie wiem, czy dokręcać, czy co ino. Obejrzymy.
Na, nie, na biodro, no na kolano. Kaja, patrz na Lenę.
Co będzie teraz, Lena? Lody?
E, na równo. Faktycznie ściągać, nie? Żeby było na równo, bo potem te deski odkręcimy i faktycznie będziemy lekko rajdować. Pod papa, żeby ten papy nie przedziurawiło.
Mieliśmy dwie takie, ale nie wiem jaka jest.
Tutaj wyżej.
Dobra, dej się. Dej.
Profesjonalnie, szwagier to całym sobą robił, <laughs> całe uwalone, aby widać, coś robił.
No.
A nie tak, mój chłop czyściutki, pachnący, oby z łóżka wylos.
No coś.
Dobra, i my tu właśnie na wierchu co my strasznie teraz zaczęło wiać, najpierw nie wiało. I co, betoniarnia już pojechała, my już mamy also te ścianki kolankowe zrobione, my też chcieli od nich zacząć, bo no, bo brakło nam betonu, tako prawda, tako w sumie dobro betoniarka, betoniarka, no betoniarka, zaraz pokażę, szwagier tu kończy, tylko no na jednej stronie no brakło, my też stwierdzili, że no lepiej jak na jednej niż na tej kolankowej. Tu szwagier fajnie zaciero, więc elegancko zaraz wam pokażę, ile nam brakło. No godą trochę, trochę, no ja się tylko trochę boję, że będzie, podpadnie to po tym, wiecie? Bo inny beton, żwirek i co inne, ale no nic się nie zrobi, z takim zdziepkiem nikt wam nie przyjedzie. Zaraz wam pokazuję, jak to wygląda, ile nam brakło. Mam nadzieję, że to nie zawodzą. Widzicie, tu już mamy pozacierane, szwagier zrobił, tam właśnie robi. Tu zaraz będzie zacierać. No i odtąd <coughs> No, tyle nam brakło. Godą, na dobro to naprawdę tylko trochę fajnie to już wygląda. Szybko schnie, naszykowaliśmy sobie folię, nie wiem jaka jest ten hop dołu, folię. Będziemy to przykrywać, a niech trochę jeszcze obeschnie, żeby to też nie pękało. Fajna pogoda, słońce świeci. Teraz człowiek prędzej nie wiało, więc no. A hop, już kręci beton w betoniarce, żeby to zalać. I, i co? I później idziemy na lody. Fajnie, bo kupię dzisiaj na zalewanie w sam raz. Super pogoda. No. Tak.
Gotowe! Ani nie pytajcie mnie, ile razy my kręcili ten beton, bo ino trochę, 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 wcale tego nie było trochę, trzeba było dość dużo zalewać. I tu możecie się przyjrzeć przy szpilkach, przyjrzyjcie się, już nie ma tych desek, mój chłop już je wziął i wszystko fajnie rajbował, elegancko to wygląda, no.
Zdjęcia będziesz mogła robić, jak się zacznie pękać, nie?
Haha, to właśnie wszystko poprzykrywaliśmy. Folią ma, folią ma, bo takie słońce świeci. No teraz trochę wiatr zawiewa, chyba bym tak nazwę, żeby ta folia. Hop już myje betoniarka. Ani go nie widać, szwagier tu dowo pustaki, bo dałam wiadro puste i wydmuchało nos. Tu teraz bierzemy wszystko już do mycia. I tak to fajnie, fajnie się prezentuje. Dowalimy taką folię, jaką my mieli. Mieliśmy malarstwo, ale to była taka, wiecie, że to, to cię to się same targało. I tu coś po nawozach, coś po tym, ale już super. Już jest zrobione. Kan z roboty, nie? Je co jewać, więc no. Dobra, nic, chodzę i dostawię woda na kafę i lody.
Teraz odpoczywamy po robocie. Dziękuję mojej siostrze, szwagrowi za pomoc. I jak takie filmy Ci podobają, zostawcie subskrypcję i pa, do kolejnego.